Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tuż przy deptaku, poznańskim deptaku przy ulicy Kwiatowej powstało nowe muzeum, Muzeum Ubioru, tak możemy powiedzieć?
Muzeum Ubioru, czyli tego, co nas zawsze interesowało, interesuje.
Czyli ciuchy, sukienki i wiele innych rzeczy, które są potrzebne w życiu codziennym.
Obejrzymy.
Idziemy.
Jesteśmy w Muzeum Historii Ubioru. Rozmawiamy z organizatorką muzeum, panią Anną Moryto. Proszę pani, nie byłbym historykiem, gdyby pani nie zapytał, jaka była geneza pani zainteresowania tą tematyką.
Dzień dobry. Jaka była geneza? Właśnie wynika z historii. Bardzo lubiłam zawsze uczyć się historii i dowiadywać się jak najwięcej o postaciach historycznych, o sytuacjach, które się wydarzyły w historii, ale bardzo też lubiłam sobie to zwizualizować, czyli dowiedzieć się, jak dana osoba, która podjęła konkretną decyzję, która wpłynęła właśnie na wydarzenia historyczne, jak wyglądała, w co była ubrana, jak wyglądał jej dom, co jadła i jakby całokształt związany właśnie z taką osobą.
Miło mi. No właśnie, często się zapomina o tym, że historia to nie tylko daty, fakty, nazwiska, tak?
No bo No właśnie, tak.
Czyli pani widziała daną postać w otoczeniu, ubraną, w określony sposób zachowującą się, mówiącą i tak dalej. I gromadziła pani jakieś prywatne muzeum? Miała pani jakieś prywatne zbiory?
Prywatne zbiory. Teraz jakby pierwsze eksponaty są już kupione w naszej kolekcji i teraz przynależne do muzeum, bo historia muzeum sięga prawie piętnastu lat, gdzie zaczęliśmy gromadzić eksponaty, najpierw jako prywatna kolekcja.
Ale w Poznaniu? Czy gdzie indziej?
W Poznaniu już, tak, tak.
Już w Poznaniu, tak?
W Poznaniu, w Opolu, tam w sensie w miejscu, w którym ja aktualnie przebywałam, tak, czyli Opole, potem Poznań.
Właśnie, tak, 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 oczywiście.
Także w, to już prawie piętnaście lat i w grudniu zeszłego roku zarejestrowaliśmy kolekcję jako muzeum w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego i od grudnia zeszłego roku jesteśmy Muzeum Polskim, a pierwszą wystawę otworzyliśmy w marcu.
W jakich ubiorach Państwo się specjalizują? Szczególnie które ubiory, której epoki, o jakim charakterze interesują Państwa szczególnie?
W kolekcji obecnie znajduje się, w zbiorach muzeum obecnie znajdują się przede wszystkim stroje damskie z wieku dziewiętnastego i początku dwudziestego. Mamy troszeczkę strojów dziecięcych, dziewiętnastowiecznych, oczywiście sporo literatury, drobnych akcesoriów związanych z modą, czyli rękawiczki, pończochy, obuwie, także kilka par takich bardzo ciekawych butów znajduje się również w kolekcji. Zamierzamy poszerzać ją również o kolejne eksponaty związane z modą damską oczywiście, ale także z modą dziecięcą i mam nadzieję, że również moda męska zagości jako cały taki zestaw przekrój przez wiek dziewiętnasty w zbiorach.
Ile tu jest oryginałów, a ile strojów szytych później na podstawie wzorców?
Pięć i pół, bo jedna spódnica jest częścią stroju, a stanik od niej jest oryginalny. Pozostałe kilkanaście to są oryginalne stroje z epoki.
Wiem, że muzeum żyje, ale o tym powiem za chwilę.
Pani Anno, znajdujemy się w kolejnej sali, w której zaprezentowane są suknie balowe, suknie wizytowe, suknie wieczorowe i tak można i wymieniać. Są to suknie, których nie można dotykać, prawda?
Nie, zdecydowanie.
No bo takie to muzeum lepiej nie dotykać, ale są tkaniny, które przedstawiają, jak te tkaniny, jak ten jedwab, czy chociażby len, czy mamy tu wełnę, wyglądały w oryginale. A jest jedna, która Pani najbardziej się podoba?
Tutaj taka, która najwięcej, w, w, w największe zdumienie wprawia zwiedzających, to jest ta wełna, która jest w zasadzie całkowicie transparentna, a my wełnę kojarzymy raczej z takimi grubymi, płaszczowymi tkaninami, ale to, że to też jest wełna, to zazwyczaj wszyscy są bardzo zdziwieni.
Obecna wystawa prezentuje suknie z epoki dziewiętnastego wieku. Tak jak mówiliśmy o architekturze dziewiętnastowiecznej, czyli te wszystkie style neo, od neoromanizmu, neogotyku poprzez neobarok. W tej sali znajdują się suknie, ta suknia, tutaj zwróciłam uwagę, taka gotycka, prawda? Co wyróżnia styl gotycki, jeżeli chodzi o suknie? Kobiety kiedyś były tak w stylu gotyckim, w średniowieczu, takie były smukłe, prawda?
Ta suknia rzeczywiście jest taką dosyć smukłą suknią. Też, ta, co ciekawe, ma rękawy wykonane z tkaniny ułożonej po skosie, przez co on może być dużo bardziej obcisły i podkreślać linię ręki. Też na przedstawieniach gotyckich większość kobiet była wyrysowywana właśnie z bardzo długą szyją i z ręką, która przechodziła, jakby szyją, która przechodziła od razu w rękę z pominięciem ramienia. I tutaj próbowano krawiecko osiągnąć taki efekt poprzez wszywanie rękawów bardzo nisko, kilka centymetrów poniżej linii ramienia. Jeżeli jeszcze dodatkowo tutaj wywatujemy przestrzenie wokół obojczyków, to rzeczywiście kobieta w takiej stroju sprawiała wrażenie, jakby miała szyję, która przechodzi z pominięciem ramion od razu w ręce.
Bo często na tych obrazach czy malowidłach z okresu średniowiecza widać u kobiet takie wysokie szyje, prawda?
Tak, dokładnie. I tutaj próbowano krawiecko osiągnąć właśnie taki efekt.
To jest właśnie... Przechodząc z epoki gotyckiej, przechodzimy do epoki renesansu, czyli okres, kiedy to strój już był bardziej reprezentacyjny, kolorowy. Często, tak jak na przykład za czasów Leonarda da Vinci widzieliśmy te stroje różowe, fioletowe, prawda? A ten strój nawiązuje chyba do Habsburgów, prawda?
To jest tak rzeczywiście suknia, która nawiązuje do tej mody renesansowej, ale właśnie takiej habsburskiej, jak to w języku polskim często określamy, niemiecko-hiszpańskiej, no ale to jest tam, gdzie dokładnie panowali Habsburgowie. Tu jest taka ciekawostka, która łączy te stroje właśnie dziewiętnastowieczne z renesansowymi. Te suknie z lat dziewięćdziesiątych są najcięższymi sukniami w ciągu całego wieku dziewiętnastego. I podobnie suknie renesansowe, które były, składały się z bardzo wielu warstw tkaniny, bardzo często bardzo grubych tkanin i one były bardzo, bardzo ciężkie. I tak samo właśnie te suknie z lat dziewięćdziesiątych. Tutaj też jaka jest jakby przyczyna też tego? To są suknie, które są już nieco reformowane, czyli nie mają pod spodem stelaża, dzięki czemu kobieta może poruszać się bardziej swobodnie. Mogła poruszać się bardziej swobodnie, ale wewnątrz sukien, wewnątrz spódnic są wszyte dodatkowe warstwy materiału, żeby zastąpić ten stelaż, którego nie ma. Stąd te spódnice są bardzo grube. Tutaj taka ciekawostka, w rękawach tej sukni wszyty jest karton, żeby utrzymywać tutaj rozłożysty właśnie kształt rękawów.
Takie kształty rozłożyste.
Tak.
Jest jedna suknia, która mówi Pani o stelażu, zwróciła mnie największe no, wrażenie. Są w sumie dwie, bo jedna jest dzienna, druga jest yy, balowa, wieczorowa, balowa, tak?
Wieczorowa.
Ale jest taka nietypowa, bo takie zaokrąglenie z tyłu, takie, takie no, jak kojarzy mi się jak u słynnej piosenkarki J Lo. Co to takiego?
To jest tiurniura i tiurniura po raz pierwszy pojawia się pod koniec wieku siedemnastego na dworze w Wersalu, oczywiście pod inną nazwą. Taki element, który wypełnia tutaj pośladki i wypina tył sukni, jest nazywany Cul de Paris, to jest nazwa pochodząca z języka francuskiego, która brzmi bardzo eufemistycznie, natomiast w bezpośrednim tłumaczeniu oznacza tyłek, zadek z Paryża, więc jak to Francuzi lubią zażartować.
Ach, tak, tak to nazywali, tak co lubili sobie określić. A styl tutaj mamy barokowy, to jest już, nie wiem, bo kojarzy mi się barok z kształtami rubensowskimi, czyli wtedy kobiety nosiły większe te stelaże, większe te suknie?
Tutaj jest właśnie to odwołanie raczej tylko do tej tiurniury, bo mamy dosyć wąski tors, bardzo wąską talię, czyli tak jak było w tych strojach z końca wieku siedemnastego, bo jakby w barok to nie tylko właśnie rubensowskie kształty, ale ten koniec baroku jest właśnie taki bardzo wysmukły i on przechodzi prawie że płynnie w te stroje, przynajmniej w dziedzinie ubioru w rokoko.
I kolejna sala to sala już z rokoko, tak? Co tam wyróżnia ten styl?
Tak.
Więcej ozdób jak w architekturze chociażby?
Może niekoniecznie więcej ozdób, chociaż to też, ale tutaj pojawia się po raz kolejny bardzo duży stelaż, który wyszedł z mody na przełomie wieków osiemnastego i dziewiętnastego i tutaj powraca właśnie w pełnej chwale olbrzymi stelaż pod spódnicą.
Suknie, proszę Państwa, to nie tylko dzieło sztuki, ale to też w pewien sposób kamuflaż. I o tym za momencik. W tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku, kiedy umiera Fryderyk Chopin, no postanowiono, żeby przewieźć jego serce. W jaki sposób? No właśnie, ta krynolina, czyli ten stelaż, siostra Fryderyka Chopina ukrywa pod tą krynoliną w specjalnej urnie serce Fryderyka Chopina, które jest zalane spirytusem. No i taki kamuflaż, czy taka właśnie rzecz praktyczna sukni była też w dziewiętnastym wieku. Tak, panie Marku?
Tak jest. Ludwika Jędrzejewiczowa, ukochana siostra Fryderyka Chopina, w ten sposób przemyciła serce swojego brata do Warszawy.
Tak było.
Celnicy na granicy nie mieli odwagi sprawdzać.
Co jeszcze takiego ukrywano pod tą suknią, pod tymi sukniami?
No, pod tą suknią troszeczkę później ukrywała zupełnie coś innego Aleksandra Szczerbińska, późniejsza żona Józefa Piłsudskiego. Po prostu pod tą suknią, która jednak na dole ma dość pojemną powierzchnię, przemycała po prostu broń, amunicję i granaty. No, jak ona się w tym poruszała, nie wiem, ale też za każdym razem udawało się, policja ani żadna straż graniczna jej nigdy na tym nie przechwyciła. Także kobiety umiały wykorzystać swoją modę.
Niezły schowek, ale problem był jeszcze jeden. Często można było pobrudzić taką suknię. W jaki sposób czyszczono te suknie? W dziewiętnastym wieku czy w innych epokach?
Dbano przede wszystkim o to, żeby suknia się nie wybrudziła, stąd były kilka warstw bielizny zakładanych, każda pełniła inną funkcję i chroniła inną część.
Latem tak samo. trzydzieści stopni, kilka...
Tak, latem dokładnie tak samo, przy czym bielizna letnia i też suknie letnie były wykonywane z cieńszych tkanin, żeby jakby wszystkie warstwy musiały być zachowane, natomiast tkanina była dużo, dużo cieńsza.
Ojej.
Na przykład gorsety były wykonywane z takiej tkaniny siatki w zasadzie, no ale gorset też musiał być w, w całości, więc trzeba było tylko zmienić tkaninę.
No ale była jakaś jedna taka mocna plama. No przecież nie było odplamiaczy, nie było proszków, to co, co zrobiłem taką jedną?
No można było próbować czyścić tą plamę tradycyjnymi metodami, z zastosowaniem mydła, tutaj nie wiem, soli, w różne takie metody babuni, jak to dzisiaj określamy, można było zastosować, ale jeżeli takiej plamy nie dało się w ogóle wywabić, no to dokładano na przykład w to miejsce dekorację albo przyszywano łatkę jakoś tak zgrabnie, żeby nie rzucało się to miejsce w oczy.
Mhm.
No, z higieną w dawnych ubiorach różnie bywało. Pani wspomniała o y, bieliźnie.
Że bieliznę już trzeba było prać, no to jest oczywiste, to jest naturalne.
Mhm.
No i wiemy, że niedługo będzie tutaj wystawa, która te właśnie intymne sprawy pokaże.
Tak, zgadza się. Od w zasadzie końca listopada, początku grudnia będą mogli Państwo obejrzeć u nas w muzeum wystawę Czego oczy nie widzą, historia bielizny w dziewiętnastym wieku, gdzie pokażemy, jak wyglądała bielizna damska i męska, ale przede wszystkim o tym, jak działała i jak sprawiano, żeby działała, czyli jak ją konserwowano, trochę o przechowywaniu, o praniu, o krochmaleniu przede wszystkim, bo teraz większość z nas kojarzy krochmal jako taką buteleczkę, którą można kupić właśnie w drogerii, ale krochmal taki prawdziwy to jest zupełnie coś innego i on też pełnił bardzo ważną funkcję w bieliźnie.
Ale nie wtedy. Oczywiście.
Nie tylko, jakby, nie tylko miał sprawić, żeby ktoś się umęczył jakby przy krochmaleniu, ale to było konieczne.
No z tą higieną wtedy by różnie bywało, tylko my często sobie z tego nie zdajemy sprawy.
Różnie.
E, czyli wystawa będzie kontynuowana, ale w troszeczkę innej formie.
No bo trzeba zaznaczyć, że muzeum to muzeum, które ma takie czasowe wystawy. Tak jak tu historię sukien, tak będzie wystawa na temat bielizny i, i tutaj czego oczy nie widzą. Bardzo ciekawe i kuszące zachęcenie do zobaczenia tej wystawy, bo też można zachęcić do jednej rzeczy, jeżeli ktoś z Państwa ma jakieś stare suknie, jakieś stare buty, wszystko co związane z ubiorem, bardzo chętnie Pani Anna przyjmie, prawda?
Tak, wszystkie rzeczy, które są związane właśnie z modą przełomu wieków dziewiętnastego, dwudziestego, bardzo chętnie przyjmiemy.
I dofinansowanie też nie będzie pani obojętne, prawda?
Tak, szczerze mówiąc tak, ponieważ jesteśmy muzeum prywatnym i też wystawy czasowe mamy z tego względu, że jakby finansujemy się sami i możemy pozwolić sobie tylko na taki nieduży lokal, stąd musimy wymieniać bardzo często ekspozycje, ale jeżeli ktoś z Państwa by chciał nas wesprzeć, to jak najbardziej można to uczynić, na przykład na portalach społecznościowych jak Patronite, czy też ofiarowując darowiznę.
Zapraszamy na ulicę Kwiatową w Poznaniu oraz na stronę internetową, bo tam też dużo fajnych zdjęć.
Tak.